Siemanko, Wędkarstwo Bez Spinki. Witam Was po raz kolejny nad wody, którą znacie z moich poprzednich filmów. Słuchajcie, jestem nad zalewem w Miliczu, zalew rekreacyjny w Miliczu. Moim zdaniem najlepsze linowe łowisko, co najmniej na Dolnym Śląsku. Przyjechałem tutaj nie po raz pierwszy, wcześniej byłem tu chyba z 3 razy i za każdym razem nie szedłem bez lina 50 cm. Natomiast przyjechałem tutaj dzisiaj tak, że było troszeczkę trudniej i mam kilka rzeczy, które chcę tutaj zweryfikować. Po pierwsze, czy ten zalew nie został zniszczony przez byczki, bo słyszałem od wielu osób, że to, co się dzieje od zeszłego roku, praktycznie w tym roku, to jest inwazja byczka i już nie ma łowienia linów, tylko jest łowienie byczków, a na łowienie byczków mi nie zależy. Druga rzecz, to chciałem sobie spróbować zanęcić troszeczkę grubiej. Nie połowić tylko na metodę, ale zasypać troszeczkę peletem, troszeczkę kukurydzą w jednym miejscu i tam spróbować połowić. I trzecia rzecz, to połowić sobie w innym miejscu. Jak widzieliście moje poprzednie filmy, ja łowiłem raz na tamtym brzegu, z tamtej strony, raz tam. To podlinkuję Wam tutaj te filmy. I wyniki były fajne i z tego co wiem, to jest najfajniejsze miejsce. Natomiast to miejsce, w którym jestem tutaj, to tutaj gdzieś ciągnie się taki rów, to jest największa głębia. No, głębia taka 2 metry z hakiem, więc to nie jest jakieś tam nic szałowego, ale łowiłem wcześniej na płytszych miejscach, spróbujmy może na troszeczkę głębszych i oprócz tych linów po cichu liczę, że może udałoby się złowić jakiegoś karpika, bo są tutaj takie karpika, mówię w cudzysłowie, bo są tutaj takie karpiszony po 15-20 kilo. Miło byłoby skonfrontować się z taką rybą. Czy będzie mi dane? Zobaczymy. No i cóż, zapraszam Was na film. Stanowisko prezentuje się tak, w takich krzaczkach. Tu mam wędkę do wstępnego nęcenia. To jest zakończoną rakietą. Próbowałem Wam, powiem Wam, rzucać sobie tutaj daleko, ale coś kurczę, nie za bardzo mi idzie. Tu są też takie krzaczory, właściwie drzewa nade mną, więc też to nie pomaga. Więc zaczniemy sobie od po prostu łowienia. O, od łowienia. Jeszcze może Wam pokażę, jak woda się prezentuje. Tam nie będziecie widzieć, ale z tamtej strony jest ta plaża, to miejsce, gdzie łowiłem. Za pierwszym razem byłem z Arkiem i naprawdę bardzo fajnie połowiłem. Tutaj jest miejsce, gdzie byłem poprzednio i też wpadały linki, a dzisiaj będziemy łowić sobie tutaj. Tak, mam dwie linie obrane. To może Wam tak pokażę, dwie linie, dwie wędki, tak, jedna wędka będzie, to jest te guru, to będzie na 40 metrze odmierzony, to jest ten środek głębiny i tutaj ta druga wędka stara, poczciwa UV-ka, tak, niezniszczalna, to będzie metr 55, czy właściwie 54, bo 18 razy 3 długości kijków do odmierzania. No i co? Jedziemy z tematem, nie ma co przedłużać.
Dobra, słuchajcie, już gotowy jestem na stanowisku. Okularki trzeba założyć, bo słońce dzisiaj się przebija. Dzisiaj akurat mam takie okienko pogodowe całkiem ciekawe. W sensie, że nie będzie tak deszczowo jak ostatnio. Bo po południu dzisiaj ma padać, jutro ma padać, a dzisiaj z rana miało być całkiem ładnie. Nie wieje, ja tu jeszcze jestem skryty, więc będzie bardzo pewnie przyjemnie. No i co? Standardowo założymy sobie na jedną i na drugą wędkę to samo, czyli Rangersy pomarańczowe. Jeden i drugi to jest taki najbardziej uniwersalny kolor moim zdaniem, ale będąc zupełnie z Wami szczery, to jestem na takim miejscu, gdzie tej ryby jest tak dużo, że jeżeli się tylko ją w miarę znajdzie, zlokalizuje, to czy to będzie wafter żółty, czy będzie pomarańczowy, czy będzie biały, czy będzie sraczkowaty, to nie będzie miało najmniejszego znaczenia, tak? Taka jest przynajmniej moja opinia. Jeżeli chodzi o to, co będę podawać, to jest mieszanka peletów, pelet 2 i 4 mm, do tego podsypany pieczywkiem fluo z Feniksa takim tonącym. Tak to się będzie prezentować, zaraz Wam pokażę jeszcze na przebitce. No i co? Jedziemy, słuchajcie. No, zobaczcie, już potrzepuję, znowu luzuje. Jest, słuchajcie, zakała tego zbiornika, to o czym mówili wszyscy. Zobaczcie. Przebrzydły byczek. Patrzcie, ledwo zarzuciłem i już ciągnie. Na drugą wędkę, żeby to znowu był byczek. Znowu. Oj, słuchajcie, to nie jest dobry znak. To nie jest dobry znak. Zobaczcie sami. Ale paskuda. Ale brzydal. Do utylizacji. Na tą wędkę na bliższy dystans zmienimy sobie, <clears throat> nie damy sobie zwykłego waftersa takiego 6 mm, tylko damy sobie 15, takiego dużego. Zobaczymy, co to zmieni. I za chwileczkę jeszcze tutaj na tym 40 metrze wezmę i sobie dosypię na grubo. Zasypię sobie w ten rów właśnie jakimś... Tu mam taką mieszankę, nie wiem gdzie ją posiałem, bo trochę przestawiałem, już Wam pokażę. O, pan Hilary, pod nosem mam pelet, ósemka, pelet, 12, kukurydza. Załaduję sobie rakietę i na ten 40 metr będę spokojnie mógł sobie tutaj zanęcić na grubo, zasypać. Może podejdzie jakaś ciekawsza rybka. A w tym dalszym dystansie jeszcze pobawimy się, chociaż na razie powiem Wam, że nie wygląda to ciekawie, bo co zarzucę, to jest byczek. I to praktycznie od razu jest.
Masakra, słuchajcie, masakra. A ten w ogóle, słuchajcie, jest jakiś kurczę, nie wiem, czy jakąś chorobę ma, zobaczcie. Zaraz wam pokażę. O nie, akurat się muszę obrócić w drugą stronę, patrzcie tutaj, o, odwróć się bydlaku. O, widzicie? Co ma tutaj? Jakieś jakby poparzone, jakaś choroba. Powiem wam, że jestem totalnie zdegustowany tą rakietą. Kupiłem sobie taką rakietę. Myślałem, że będę sobie tu wstępnie nęcić, a to jest takie dziadostwo. Na 5 rzutów raz się otworzy. Nie jest tak, że, bo pewnie przecież czy powiecie, że zasypany ten ma mechanizm. Nie, no sprawdzam za każdym razem, żeby tu nie przeładowywać, nie sypać za dużo, nie wsypywać, blokowało ten mechanizm. Straszne, to jest po prostu masakryczne. Oczywiście mógłbym kupić jakąś oryginalną, tak? Nie wiem, tam z Foxa, czy jakąś inną taką markową, typową karpiową, a nie taką chińszczyznę, no ale wiecie, ja taką rakietę to używam raz na 2 lata, myślałem, że będzie ok. Ale to się kurczę mija z celem. No teraz się akurat otworzyło, ale to więcej płoszę, aniżeli kurczę nęcę, szczerze mówiąc teraz. Wracamy do tego 55 metra, męczyć te byczki. Zaraz jeszcze pewnie jak będzie jeden czy dwa, to założę sobie większego Rangersa, tego 15 mm. A tutaj na razie cisza w tym rowie na 40 metrze. Jeżeli macie jakieś pomysły, jakieś patenty, jak przebijać się w takich sytuacjach, kiedy jest mnóstwo byczka, to napiszcie w komentarzu. Napiszcie, ciekawy jestem, jakie są wasze patenty na przebijanie się przez byczka, kiedy jest pełno go w zbiorniku i nie dopuszcza żadnej innej ryby. I znowu pyka. Znowu, słuchajcie, jest to pewnie byczek. I spróbujmy sobie, słuchajcie, na tego większego waftersa, 15 mm, naprawdę spora kulka. Czy na niego też będą byczki brały?
W międzyczasie sprawdziłem jeszcze bliższy dystans, licząc, że te linki kręcą się gdzieś bliżej, na około 20 metrze. Niestety, bez powodzenia.
Na bliższej linii to branie bardziej widoczne, ale niestety chyba nie ma co, tutaj bliższa linia tak samo opanowana przez byczki. Wracam na dalszy dystans.
Ale powiem Wam, że jest to aż wręcz zaskakujące, że w tak krótkim czasie tak ta populacja byczka się rozrosła, bo widać, że to nie są ryby, które mają tam rok czy dwa, tylko to są takie naprawdę byczki byki, więc ciekawe, skąd to się wzięło. Rozmawiałem z panem obok i on twierdzi, że ma takie podejrzenia, że ktoś tutaj po prostu te byczki wpuścił skądś, no i tak się rozpleniły, no ale no jest to katastrofa. Na chwilę obecną mogę powiedzieć, że katastrofa, bo wygląda na to, że najlepsze łowisko linowe nie tylko na Dolnym Śląsku, ale myślę, że w dużej, dużej okolicy no, zostało po prostu zniszczone, zdegradowane. No i nie wiem, czy będzie sens tu więcej przyjeżdżać.
No to teraz zobaczcie, to jest hit. Wafter jest 15 mm, takie bydle. Co ja tu mam zrobić, powiedzcie mi? Nie mam już pomysłu.
No i co, słuchajcie, linów ani widu, ani słychu. Tu mam przygotowaną matę, myślałem jakiegoś karpia, lina, a tak naprawdę to podbierak suchy dzisiaj. No niestety, i tak bywa. To jeszcze pokażę wam ciekawostkę. Zobaczcie, jak to jest głęboko. Tam pan chodzi w woderach po pas. Jest, myślę, że tak z 40 metrów od brzegu. Także widzicie, jaka tu płycizna jest. I kolejny. Na kulkę, na waftersa 12 mm. No po prostu, nie wiem, czy będzie to widać jeszcze. Pokaż się. Czy będzie połknięty? Ma połkniętego? Ma, ale kurczę, nie widać. I kolejny, słuchajcie. Kolejny dziad. I zobaczcie, jaki mały. To wam tak pokażę. Jaka mała ryba na jaką kulkę. Nie wiem, czy to widzicie. To jest w ogóle skandal. Wszystko jedno i to samo. Popróbowałem jeszcze trochę, ale dalsze siedzenie zdawało się bezcelowe. Cokolwiek bym nie założył i gdziekolwiek rzucił, kończyło się to byczkiem. No i słuchajcie, finito. Smutna konstatacja na koniec jest taka, że ten zbiornik, który był unikatowy nie tylko w skali moim zdaniem regionu czy Dolnego Śląska, ale wręcz całego kraju, bo o tak dobre łowisko linowe było ciężko, skończył się. Skończył się i myślę, że niestety na długo, bo wyplewienie tego byczka to nie wiem, ale myślę, że wiązałoby się z tym, że trzeba byłoby całkowicie spuścić tutaj wodę, te ryby gdzieś przenieść, zostawić to, żeby całkowicie obumarło to dno i te ikra i wszystko, co jej tu zostało, i wpuścić na nowo, ale wiąże się to z ogromem pracy i czasem i ogromem pieniędzy, więc jeżeli ktoś chciałby tu przyjechać tak typowo karpiowo, to myślę, że to jeszcze ma sens, bo te większe ryby tutaj są, chociaż sami widzicie, kurczę, pelet czy tam wafter z 15 mm i bierze, kurczę, na niego byczek jak palec. Złowiłem w sumie koniec końców tych byczków kilkanaście, praktycznie później było każde przerzucenie wiązało się z tym, że gdzieś było potrącenie na metodę, ale no nie będę wam też pokazywać z tych byczków, bo wiecie, nie przyjechałem tutaj po byczki, nie jest to moim zdaniem żadne tutaj coś, co byłoby godnego pokazania, no ale warto pokazać, że jak niestety też tą smutną stronę, jak niestety też kończą piękne łowiska. No cóż, trzeba będzie jeździć na inne wody. Ja myślę, że tutaj przez długi czas się nie pojawię, chyba że usłyszałbym, że coś by tu się zmieniło, ale tak jak wam mówię, wydaje mi się, że jest to katorżnicza praca tutaj przed osobami, które opiekują się i jest mi bardzo przykro, po prostu po ludzku jest mi bardzo przykro, bo wiem, że jest tutaj społeczność, która dbała i dalej dba o ten zbiornik, no i teraz stanęli przed takim wyzwaniem, przed którym no, ciężko będzie im się z tym uporać. Tak czy inaczej, słuchajcie, ja zawijam się do domu, pewnie zobaczymy się niebawem z jakiejś albo stojącej wody, albo może Odry, kiedy już będzie dało się na niej łowić. Dziękuję Wam, że zostaliście do końca. No i cóż, do zobaczenia nad wodą. Cześć!